Ja byłem w takiej sytuacji, że byłem nauczycielem. Skończyłem liceum pedagogiczne, do wojska poszedłem. Później po wojsku zacząłem historię studiować. Chciałem najpierw prawo, ale myślę sobie, prawo w Polsce Ludowej to jest lewo, no to lepiej nie. Historię. No, zamienił stryjek siekierkę na kijek, jak to się mówi. No i zostałem historykiem. Ale tak ja sobie pomyślałem. No, do partii się nie zapisałem, byłem i dostałem pracę w Warszawie. Bo po, bo po, tym, po liceum pedagogicznym dawali nakazy pracy i ja do Warszawy dostałem nakaz. I ja sobie powiedziałem, że ja nie będę demoralizował młodzieży polskiej. Ja będę musiał coś prawdziwego powiedzieć, no ale oficjalnie nie wolno. No, jak, jak to zrobić? No więc byłem chyba jedynym nauczycielem historii w Warszawie, który do partii nie należał, bo do partii nie chciałem się zapisać, chociaż próbowano mnie zapisać. Może jakbym powiedział, że ojciec zginął w Rosji, to by dali spokój, ale nie mówiłem. I w szkole, co uczniowie moi do dziś wspominają, nawet w poniedziałek spotkam się z nimi, to już są uczniowie, którzy mają siedemdziesiąt parę lat, no, w tym wieku są. To zawsze wspominają, że między wierszami ja im zawsze powiedziałem o Katyniu, o roku trzydziestym dziewiątym, jak to siedemnastego września nóż w plecy wbili. O pakcie Ribbentrop-Mołotow. Między wierszami zawsze powiedziałem, pamiętam, robiła się cisza w klasie, że muchę można było słychać.